W kraju bieda, gdy chcesz przeżyć, do Norwegii ruszaj, bracie, lecz uważaj na oszustów, mogą z ciebie zedrzeć gacie. Młot Kowalski, Lidia Bryna, parol na ciebie zagina. Wie dziś o nich Oslo całe, nie zadaj się z mędą wałem. Hej, oszuście mendowale, wiemy o tym doskonale, że każdy z was wyszedł z nędzy z pomocą brudnych pieniędzy, więc umyjcie brudne ręce, może w następnej piosence, którą o was skomponuję, tekstem w mordy wam napluję, którą o was skomponuję, tekstem w mordy wam napluję. Oszust mi się nie wywinie, ja wymienię wszystkie świnie, które po Oslo buszują, zacnych ludzi oszukują. Wszyscy razem się zbierzemy, tym prostakom się nie damy, wszystkim w mordy naplujemy, piosenkę im zaśpiewamy. Gdy pracujesz u oszusta, portfel cienki, kieszeń pusta, Młot Kowalski, Bryna Lidia, to oszustwo i perfidia, więc zmartwienie dzisiaj macie, gdy pieniędzy nie oddacie. Też ich poczujecie brak, niech was wszystkich trafi szlak. Też ich poczujecie brak, niech was wszystkich trafi szlak. Ej, oszuście mendowale, wiemy o tym doskonale, że każdy z was wyszedł z nędzy z pomocą brudnych pieniędzy, więc umyjcie brudne ręce, może w następnej piosence, którą o was skomponuję, tekstem w mordy wam napluję, którą o was skomponuję, tekstem w mordy wam napluję.